Czysta zdrada. Tak Szczerba z K O komentuje działania prezydenta. Relacje między rządem a Pałacem Prezydenckim wchodzą, zdaniem europosła Koalicji Obywatelskiej Michała Szczerby, w fazę otwartego konfliktu o kierunek polskiej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. W rozmowie z Gońcem polityk ostro ocenia działania zaplecza prezydenta Karola Nawrockiego, wskazując na ich realne konsekwencje dla pozycji Polski na arenie międzynarodowej. Skandal w Waszyngtonie i osłabienie relacji z U S A. Zdaniem Szczerby szczególnie niepokojące są sygnały płynące z Waszyngtonu. Stany Zjednoczone pozostają kluczowym gwarantem bezpieczeństwa Polski, zarówno poprzez obecność wojskową, jak i wsparcie wywiadowcze oraz logistyczne. Każde osłabienie tych relacji ma więc wymiar strategiczny. Europoseł mówi o chaosie i braku profesjonalizmu w obszarze polityki zagranicznej oraz funkcjonowania Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Wskazuje na doniesienia dotyczące marginalizowania polskich wojskowych w Stanach Zjednoczonych, w tym atasze wojskowego oraz doświadczonych generałów, którzy mieli być niedopuszczani do kluczowych rozmów w Pentagonie. To, co robi ekipa Nawrockiego, to jest po prostu zdrada. To jest czysta zdrada i niszczenie naszej pozycji, którą przez ostatnie trzy dekady każdy rząd wnosił w relacje polsko-amerykańskie, mówi Gońcowi Michał Szczerba. Jak dodaje, wysyłanie sprzecznych sygnałów w sprawach bezpieczeństwa narodowego podważa wiarygodność Polski jako sojusznika i może być odczytywane jako oznaka słabości państwa. Pałac prezydencki a interesy. Kolejnym zarzutem formułowanym przez europosła jest podatność Pałacu Prezydenckiego na wpływy grup interesu. Szczerba twierdzi, że proces decyzyjny coraz częściej podporządkowany jest interesom konkretnych branż, a nie długofalowemu interesowi publicznemu. Jako przykład wskazuje wetowanie ustaw, które miały zwiększyć wpływy do budżetu ochrony zdrowia, między innymi poprzez akcyzę na napoje słodzone. Środki te, jak przypomina, miały zostać przeznaczone na leczenie pacjentów i wzmocnienie systemu opieki medycznej.
Karol Nawrocki robi złą robotę. Każda jego decyzja to jest działanie w interesie jakiejś branży, jakiegoś lobby, ocenia Szczerba w rozmowie z Gońcem. W jego opinii takie decyzje prowadzą do osłabienia państwowych instytucji i przenoszą ciężar polityki z obszaru bezpieczeństwa i zdrowia publicznego na doraźne interesy ekonomiczne. Wojna w Ukrainie i zagrożenie strategiczne. Szczerba zwraca także uwagę na niepokojącą zbieżność narracji Pałacu Prezydenckiego z przekazami obecnymi w środowiskach węgierskich i rosyjskich, szczególnie w kontekście wojny w Ukrainie. Jego zdaniem skupianie się na rzekomych zagrożeniach wewnętrznych płynących z Unii Europejskiej odciąga uwagę od realnego niebezpieczeństwa ze strony Rosji. Putin nie chce pokoju. Putin chce wojny. To jest jego drive, podkreśla europoseł. Jak dodaje, tylko spójna polityka zagraniczna, jedność sojusznicza i jednoznaczne wsparcie dla Ukrainy mogą zagwarantować bezpieczeństwo Polski. Każde osłabienie relacji z kluczowymi partnerami, zwłaszcza ze Stanami Zjednoczonymi, działa, jego zdaniem, na korzyść agresywnych mocarstw. Polityka zagraniczna, jak zauważa Szczerba, jest systemem naczyń połączonych, gdy jeden z jego kluczowych elementów przestaje działać stabilnie, spada poziom zaufania i bezpieczeństwa całego państwa.